Cześć kochani, z tej strony Talix, no i witam was w kolejnym odcinku z BlockStarPlanet. Dzisiaj przetestujemy sobie aktualizację, która była dodana w czwartek, mianowicie jest to taka aktualizacja, także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam was do oglądania. W ogóle mamy dzisiaj właśnie też ogólnie piątego lutego, gdy ja nagrywam ten odcinek i jest bardzo fajne wydarzenie, naprawdę bardzo je lubię, ponieważ mamy wszystkie nagrody koła zostają podwojone, więc to jest naprawdę bardzo fajne. Ja właśnie akurat dzięki temu zdobyłam dzisiaj czterdzieści, tak, czterdzieści udało mi się ticketów zdobyć dzisiaj, więc patrzcie, mam czterysta sześćdziesiąt i brakuje mi tylko czterdzieści do tej babeczki, więc naprawdę bardzo fajnie, że zrobili takie wydarzenie. No a teraz przejdźmy do testowania w ogóle tych rzeczy. Myślę, że możemy zacząć od mojego Maxia, gdzie on jest tutaj, o. No i tu mam taką cytrynkę właśnie, która kosztowała dwadzieścia pięć tysięcy, więc w sumie jak na zwierzaka nie jest to jakoś super dużo, ale no wiadomo, dla niektórych jest to naprawdę dużo. No i dobra, więc animacje tutaj mamy takie machanie, no nawet fajne tańczenie. No takie, takie normalne ma animacje póki co. No nie wierzę, serio. Czekajcie, bo on będzie mi uciekał, więc stajemy sobie tutaj może na spokojnie, tylko że widzowie tu idą, widzę. Więc no trochę słabo, więc wejdziemy sobie po prostu na jakiś prywatny czat i ewentualnie pokażę wam po prostu tamte animacje. Także gdzie jest ta cytryna? O, tutaj, dobra. Także jak widzicie, właśnie stanęłam chyba na kręcie. Ej, a to jest słodkie w sumie. Z jednej strony ta cytryna jest przerażająca, a z drugiej jest naprawdę słodka. Co jest? Co on robi? Patrzcie. On kopnij. Co on robi? W jakiegoś ninja się bawi. Ej, to jest przerażające, naprawdę. Baw się. Czy on się tak bawi w ten sposób? Co? Ej, to jest przerażające, naprawdę. Stój. Co? Ej, ale to jest fajne. Co on robi? Patrzcie. Ej, ten zwierzak jest naprawdę przerażający. O kurde, ej, co to jest? Ej, naprawdę mega fajne. Kopnij znowu. Ej, to patrzcie, to jest kurde jakaś cytryna, która jest chyba karateką, w sensie karate on chyba trenuje. Jest naprawdę przerażający, ale mega wam polecam w sumie tego zwierzaka. Fajna animacja, jak najbardziej wam go polecam. Moja ocena to dziesięć na dziesięć. Okej, teraz przejdziemy właśnie do broni i mamy taką broń właśnie, która kosztowała cztery tysiące chyba tam diamentów, nie pamiętam. I ona jest właśnie dla V I P a jako jedyna. Tutaj mamy broń, która kosztowała pięć tysięcy. No i w sumie ta broń to jest ogólnie po prostu... To już było, czekajcie, gdzie to jest, chcę wam pokazać, bo ta broń już była, tylko po prostu teraz jest tak jakby ulepszona, że tak mogę powiedzieć. I to jest mianowicie broń taka na prezenty, no.
Gdzie to jest? Nie mogę tego znaleźć. Wiecie, no jest taka broń, z której prezenty po prostu, o. Widzicie, to jest mega podobne po prostu do tego, tylko po prostu nie, po prostu nie dali tego w modelach, tylko zrobili to jako taką totalnie nową broń. Ale w sumie dużo osób mówi, że ta broń jest właśnie brzydka i tak dalej, a mi się akurat ta broń podoba, jest naprawdę mega urocza. No patrz, jak ten jednorożec jest bardzo fajny, mi się akurat to podoba. No i mamy za sześć tysięcy właśnie jeszcze taką broń, która nie jest akurat dla V I P a. No i ona jest w sumie dziwna, taka kawaii, przerażająca też jest, to jest głowa cytryny właśnie i to jest przerażające naprawdę. No dobra, więc używamy sobie, no i idziemy sobie po prostu to, no, przetestować i zobaczymy, jak ta broń w ogóle, taka, no taka, <laughs> taka dziwna trochę. Co jest? Czemu mi tak zrobiło się pomarańczowe? I no patrzcie, jak to jest, <laughs> jak to w ogóle wygląda. Dobra, także lecimy sobie na jakąś bitwę i możemy tą broń przetestować, zobaczymy, co ona w ogóle potrafi. Czy to jest broń taka strzelająca, czy trzeba podchodzić do graczy. Okej, trzeba podchodzić do graczy, już widzę. Yy, dobra, czekajcie, bo zlagowało mi i nie mogę... No, czemu nie mogę z tego wyjść? Aha, dobra, wyszłam na końcówkę. Co jest? Co? Ej. Co się stało? What the fuck? Co to było, moi drodzy? Wow, naprawdę, wow. Ej, miałam laga mózgu, nie wiem, co się wydarzyło tutaj. No i patrzcie. A ta broń jest taka po prostu, jak widzicie, z takim ogniem ziejącym. Ej, fajnie. Ej, fajna jest ta broń, ale co to było z tym lagiem? Oh my god. Ej, serio, patrzcie. To jest mega fajne. Spójrzcie, ej, fajnie, mega podoba mi się ta broń, fajna, patrzcie, dobra jest, jak widzicie, tutaj na, na luzie można, bo ona z odległości takiej, o, widzicie, jestem daleko i zabija te, te właśnie osoby podchodzące do mnie, więc tą broń jak najbardziej wam polecam, naprawdę jest, no nawet ładna w sumie. Mi się podoba ta broń, jest bardzo ładnie zrobiona oraz animację ma, w sensie po prostu moc ma też bardzo fajną, więc mi się podoba. No i teraz przetestujemy sobie tego unicorna, który jest, ojejku, jakie to jest ogromne, dobra, wygląda to trochę na duże, ale no sprawdzimy, jak się ta broń prezentuje i obstawiam, że możemy strzelać tak. I czym my tu będziemy strzelać? Co? Czym ja strzelam? No już, już mnie zabijają, no ja nie mogę. Chciałam sprawdzić, czym ta broń w ogóle strzela i czy to jest w ogóle dobre. Czekajcie. Ona chyba strzela głowami cytryny, tak mi się wydaje, albo jakimiś babeczkami? Co? Co to jest? Nie mogę jakoś ogarnąć, o co chodzi. No, babeczkami ona strzela. Ej, fajna taka. Taka no, nie jest najlepsza, ale z wyglądu na ta broń jest naprawdę bardzo fajna. Więc w sumie jeżeli chodzi o wygląd, to polecam. Jeżeli chodzi o moc, to nie polecam, bo no ma trochę słabą jednak tą moc. I mamy jeszcze tutaj tą głowę cytryny, która mnie naprawdę przeraża. Ta broń wygląda naprawdę strasznie, patrzcie. Tak ją trzymam tu dziwnie i nie widać, ale ona jest naprawdę straszna. Dobra, i sprawdzimy, jaką ona ma moc, czy ją, czy ją się w ogóle opłaca kupować, więc dobra, lecimy sobie sprawdzić.
I tu mam jakąś osobę, wow, zlagowało mi ogólnie BlockStarPlanet przed chwilą, wow, ale laguje B S P dzisiaj. Co? Patrzcie, jeszcze ledwo co podeszłam, już mnie zabiła ta osoba, więc no, no, no nieładnie tak. Dobra, czekajcie, podejdźmy, no jak chcę sprawdzić, no, a dobra, czyli tutaj po prostu, no ta broń, no jak widzicie, no <laughs> ciężko jest kogoś tu w ogóle zabić, trafić w ogóle tym czymś, więc e, nie polecam. Jeżeli chodzi o wygląd, no nawet ładna, ale jeżeli chodzi właśnie o to, patrzcie, jest głowa cytryny normalnie, tak jak tego Maxia tutaj. Więc jeżeli chodzi o wygląd, to polecam, jeżeli chodzi o moc, to również nie polecam. No i co nam jeszcze zostało w ogóle z tej aktualizacji, bo nie widziałam, czekajcie, to testowałam, o, tego nie testowałam jeszcze, dobra. Za momencik sobie przetestujemy jeszcze to coś. I w ogóle tutaj jeszcze była taka wiadomość, że znów możecie grać na Chromebooka. Hej Blockstars, kilka tygodni temu udostępniliśmy grę do pobrania na Maki, a teraz nareszcie mamy w wersji na Chromie U P. Jeśli korzystacie z Chromebooka, musicie pobrać BlockStarPlanet ze sklepu Google Play, a następnie możecie grać za pomocą klawiatury i myszy. Ja próbowałam to zrobić, mi to akurat niestety nie działa, a mam Chromebooka, więc nie wiem czemu, ale tu osoby właśnie w komentarzach też pisały, że im to nie działało, więc w sumie nie wiem czemu im to nie działa, ale też osoby jakieś tam mówi, że oni oszukali, bo to wcale nie działa i tak dalej, jak widzicie, że ta gra jest zła, ktoś napisał, o co chodzi, e, ktoś pisze tu jeszcze, że e, a fajnie, na pewno spróbuję, omega nareszcie, więc no niektórzy gracze są zachwyceni, niektórzy są po prostu zawiedzeni, że tak mogę powiedzieć. Także dobra, moi drodzy, teraz lecimy sobie właśnie przetestować to coś dziwnego. Nie wiem, co to jest w sumie, ale chyba gdzieś to na parkurze już widziałam, więc się po prostu domyślam, co to może być. Także dobra, weźmiemy sobie i to kosztowało też chyba sześć tysięcy. Co to jest? A, domyślam się, dobra. Domyślam się już, co to jest, moi drodzy. Tak myślę, chyba wiem już, co to jest, ale nie jestem pewna. Czekajcie, zaraz sobie sprawdzimy. Dobra, wbijamy, ale to w ogóle brzydko wygląda, takie żółte. Dobra, więc wchodzimy sobie. No i sprawdzimy. Okej, dobra, czyli to jest po prostu... Ej, co? Ale to ma takie... Ej, to jest przerażające też, spójrzcie. To ma takie oczy dziwne, ej, to przeraża, naprawdę, patrzcie. Co? Ej, fajnie to wygląda, ale to jest przerażające. Spójrzcie, jak to w ogóle wygląda, oh my god. No takie w sumie powiem, że nawet fajne. Ładnie to wygląda, jest na pewno lepsze od tego klasycznego. To jest po prostu takie, że zieje tak ogień do góry i w sumie, jeżeli chodzi o to, to mogę powiedzieć wam, że naprawdę bardzo ładnie wygląda. Możecie sobie aż dziesięć postawić, więc naprawdę mega się opłaca. Fajnie to wygląda, jest moim zdaniem, no nie jest to nic oryginalnego, ponieważ to już było, ale moim zdaniem jest naprawdę bardzo fajne, więc moja ocena to myślę, że no tak osiem na dziesięć. Także no moi drodzy, napiszcie, co wy sądzicie o tej aktualizacji, co wam się najbardziej podoba. Mi się najbardziej podoba właśnie ogólnie ten Max, ta cytryna jest naprawdę bardzo fajna i ta broń mi się właśnie... Czekajcie, ta... O, i ta broń mi się bardzo podoba, jest naprawdę bardzo fajna. Także no moi drodzy, w dzisiejszym odcinku byłoby to już na tyle. Jeżeli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki do góry. Widzimy się w kolejnym odcinku. No i cześć!